Rzecznik Związku Rolników Adrian Wawrzyniak przekazał, że rolnicy niezmiennie sprzeciwiają się Zielonemu Ładowi, importowi produktów rolno-spożywczych z Ukrainy, ograniczaniu hodowli zwierząt w Polsce i dramatycznej sytuacji w rolnictwie. Chcą wypłaty rekompensat i wsparcia postulatów rolników w organach Unii Europejskiej. Rolniczy protest, podobnie jak wcześniejsze, będzie polegał na blokowaniu dróg lub powolnych przejazdach kolumn ciągników. Miejscami protestu będą przede wszystkim drogi dojazdowe do miast wojewódzkich oraz trasy szybkiego ruchu. Rolnicy zapowiedzieli najazdy gwiaździste na wszystkie miasta wojewódzkie. W Warszawie zablokowana zostanie trasa S2 na wysokości Wału Miedzeszyńskiego. Do Krakowa ma przyjechać łącznie ponad 2000 pojazdów. Demonstranci chcą wjechać do miasta od północy, południa i wschodu, a później zgromadzić się w okolicach Ronda Mogilskiego. Z poważnymi utrudnieniami mogą zmagać się także osoby dojeżdżające m.in. do Częstochowy, Poznania, Lublina, Kielc, Torunia, Białegostoku i Łodzi.